Dzień dobry, kłania się Igor Zalewski. Chciałem Was dzisiaj zachęcić do przeczytania mojego wywiadu, który ukazuje się w tygodniku Solidarność, wywiadu z Wojciechem Kozakiem. Wojciech Kozak, postać może nieco, nieco zapomniana, więc ją przypomnę troszeczkę. To był prezydent Warszawy przed Lechem Kaczyńskim, a po Pawle Piskorskim. Prezydent Warszawy z ramienia Platformy Obywatelskiej oczywiście. Możecie spytać właściwie, dlaczego robić dzisiaj wywiad z człowiekiem no, zapomnianym w dużej mierze, który zakończył karierę, bo on już nie jest politykiem. Miało to pewien sens, moim zdaniem, nawet głęboki. Zaczęło się od tego, że spotkałem Kozaka na takim, takiej imprezie, takim jubileuszu uroczystym dwudziestolecia Kolei Mazowieckich. Tam siedzieliśmy przy jednym stole. Ja zapytałem, a słuchaj, kiedy się znaliśmy, co właściwie u ciebie słychać? Na co on mi mówi, że wiesz, niedawno mało nie umarłem. Jak to? Co, co, co się stało? Mówi, szedłem sobie w metrze, wychodziłem właśnie z wagonika metra, wchodziłem po schodach, a później, dwa dni później obudziłem się w szpitalu wolskim. Okazało się, że stanęło mu serce. Dosłownie stanęło. Bardzo niewiele brakowało do tego, żeby umarł, a w jaki sposób go uratowano, to o tym już musicie przeczytać w wywiadzie, bo to jest też bardzo ciekawa historia. Natomiast był to pierwszy mój wywiad, jaki zrobiłem w życiu, który zaczynał się jak film Hitchcocka. Nie wiem, czy pamiętacie tę receptę Hitchcocka na dobry film. W każdym razie, że film powinien zaczyna, zaczynać od trzęsienia ziemi, a napięcie potem stopniowo powinno rosnąć. Nie wiem, czy napięcie dalej rosło, natomiast opowieść o własnej prawie śmierci, to wydaje mi się, że to był mocny początek tego wywiadu. Ten wywiad no jednak opowiada nie o kwestiach fizjologicznych, chociaż też trochę, dlatego że Kozak to jest człowiek, który stracił w wyniku działalności politycznej i potem z tego, co się z nim działo, zdrowie. To jest po prostu w tej chwili zdrowotnie no, wrak człowieka. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, go to nie dotknie, ale on rzeczywiście jest schorowany i fizycznie, i psychicznie, ma stany depresyjne, niezbyt sympatyczne. A dlaczego? Dlatego, że on po tym, jak skończył, zakończył swoją prezydenturę, no, stał się stałym właściwie bywalcem komisariatów policji, biur Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policji Gospodarczej, a na koniec sądów. To jest człowiek, który miał dwieście zarzutów, dwieście zarzutów związanych z jego działalnością jako prezydent Warszawy. Większość tych zarzutów była totalnych, totalnie absurdalna i była umarzana, nie prowadzono, nie, nie stawiono mu zarzutów, ale w kilku kwestiach te zarzuty mu zostały postawione i doprowadziły go do sądu.
On przestał być prezydentem w dwa tysiące piątym roku, natomiast z ostatniego swojego proces-, procesu wyszedł w roku dwa tysiące jedenastym. Więc ładnych parę lat życia poświęcił na udowadnianie tego, że jest niewinny. Udało mu się. Nie został skazany w żadnej sprawie, we wszystkich sprawach go uniewinniono. I dlaczego to jest ciekawe? No dlatego, że Wojciech Kozak, on już w tej chwili nie jest członkiem Platformy Obywatelskiej, kiedy były te zarzuty wobec niego, to zmuszono go do wystąpienia z partii, ale on stawia dosyć mocną te-, tezę, że w Polsce prokuratura, niezależnie od tego, kto rządzi, niezależnie od epoki politycznej, no jest narzędziem politycznym. I, i wali w, w tego, na kogo jest zamówienie polityczne. W czasach, kiedy on był prowadzony po prokuratorach, no to on był tym celem. Mówi nawet w tym wywiadzie, że ja kiedyś byłem tą czarownicą, na którą polowano, więc teraz mam szczególne prawo, żeby ostrzegać przed obecnymi polowaniami na czarownicę. No bo tak się składa, jak wszyscy wiemy, żyjemy teraz w epoce wielkich rozliczeń rządu PiS i ludzi związanych z PiS-em. I skala tych rozliczeń powoduje, czy może dawać, taki, stawiać taki znak zapytania, czy granica między szukaniem sprawiedliwości z jednej strony, a właśnie takim polowaniem na czarownicę, czy ona nie została przekroczona, albo czy może nie będzie przekroczona. I przed tym właśnie w wywiadzie Wojciech Kozak ostrzega. Wywiad zresztą nazywa się Byłem czarownicą i jako była czarownica, która o mało nie spłonęła na stosie, Kozak nas ostrzega przed tym, żeby tej granicy między sprawiedliwością a polowaniem na czarownicę nie przekroczyć w Polsce Anno Domini dwa tysiące dwudziesty czwarty, a wkrótce już dwa tysiące dwudziesty piąty. Wojciech Kozak jako prezydent Warszawy, co ciekawe, był bardzo częstym celem ataków Gazety Wyborczej, co wydaje się lekko zadziwiające przynajmniej, dlatego że Gazeta Wyborcza raczej w swojej historii popierała wszelkich polityków Platformy Obywatelskiej. Natomiast Kozak razem ze swoim poprzednikiem Pawłem Piskorskim stali się takim ulubionym celem ataków Gazety Stołecznej, czyli takiego warszawskiego odłamu Wyborczej.
Między innymi podejrzewam chyba dlatego, że no pochodzili, pochodzili z niewłaściwej części Unii Wolności, bo pochodzili z tej liberalnej części, a Gazeta Wyborcza do pewnego momentu troszkę się brzydziła tą Platformą Obywatelską i troszkę się brzydziła tymi liberałami, dlatego że oni jednak dopiero w pewnym momencie przekroczyli Rubikon i stanęli po tej jasnej stronie, mówiąc w cudzysłowie i nieco ironicznie, jasnej stronie mocy. I ten Kozak nieszczęsny rzeczywiście był bohaterem niezliczonych tekstów w Gazecie Stołecznej. Wmawiano mu, jak się okazało, wmawiano, mogę tak dzisiaj powiedzieć, dlatego że kolejne sądy go uniewinniały albo kolejne postępowania były umarzane, bo nie, znaleź- nie znajdowano żadnych dowodów ani przesłanek, żeby go czy to, czy to prowadzić śledztwo dalej, czy go skazać właśnie już w sądzie. Ale był takim ulubionym chłopcem do bicia Gazety Wyborczej, za którą oczywiście szły inne media, ponieważ to były czasy, kiedy Gazeta Wyborcza była prawdziwym, prawdziwym supermanem i decydowała o losie wielu ludzi w tym kraju, co jakoś bezpowrotnie zresztą przeminęło. Dziś jest taką cieniutką gazetą, którą czyta niewiele osób, no ale cóż, nic nie jest zbudowane na wieki. No i Kozak otrzymał mnóstwo, mnóstwo ciosów medialnych, głównie zadawanych przez, przez Wyborczą, ale nie tylko, bo oczywiście inne media szły w ślad za nią.
Ale jaki był cel tych ciosów? Dlaczego niszczono w ten sposób Kozaka?
Jeśli chodzi o Wyborczą, no to dlatego, że moim zdaniem on był z tej niewłaściwej części Platformy. Był uważany za człowieka piskorskiego, którego tutaj w Warszawie Gazeta Wyborcza nigdy szczególnie nie lubiła. I jak on był prezydentem, też się go tam czepiała o wiele rzeczy. Na przykład no, bardzo mocno tej ekipie Piskorskiego i Kozaka zarzucano budowę tunelu pod Wisłostradą. Co to za pomysł w ogóle, żeby tunel wzdłuż Wisły budować, a nie, a nie pod Wisłą? Ja przyznam szczerze, że ja też ulegałem tej narracji i dopiero kiedy powstały bulwary nadwiślańskie, no to wszyscy tutaj zobaczyliśmy sens tego, tego tunelu. To, że ukryto ruch samochodowy pod ziemią, a nad Wisłą mógł powstać wielki teren taki rekreacyjny, zabawowy, parkowy, no to okazało się, że to wszystko było przemyślane. Więc zasadniczo moja teza jest taka, że on pochodził z niewłaściwej części Platformy, tej takiej powiedzmy konserwatywnej, i za to dostawał te, za to dostawał te bęcki od Gazety Wyborczej, a w ślad za którą podążały inne media. Natomiast ciekawa rzecz, i on o tym opowiada w wywiadzie, Jak go e, kierownik, czyli Donald Tusk, zaprosił w pewnym, w pewnym momencie na rozmowę i powiedział mu, że no chłopie, wybacz, ale musisz zniknąć, musisz odejść z Platformy, bo, bo jesteś celem, jesteś takim balastem i nam szkodzisz najzwyczajniej w świecie. Kozak był zły, dlatego że czuł się niewinny i miał takie poczucie, że powinni go wspierać, a nie wspierają. Na chłodno oczywiście zrozumiał, że to było jedyne sensowne wyjście, ale co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że kiedy on odszedł z tej Platformy, to rzeczywiście media go zostawiły w spokoju. Media już się nim nie interesowały, przestał być łakomym kąskiem dla mediów, dlatego że, dlatego że był ekspolitykiem właściwie, a nie wciąż działającym politykiem. No i przynajmniej od tej strony miał nieco świętego spokoju, natomiast te tryby, machiny sprawiedliwości oczywiście, no już one zostały wprawione w ruch, nie mogły się zatrzymać. No i te kolejne śledztwa, kolejne postępowania i kolejne rozprawy sądowe trwały. Myślę, że to nie jest nic fajnego być przez lata prawie oskarżonym, oskarżonym, podejrzanym. No tym bardziej i nawet, nawet ta, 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 takie zwycięstwo, bo po latach no, uniewinniono go w każdym calu, tak? Nic nigdy, za nic nigdy go nie ukarano. Zgodnie według prawa jest to po prostu człowiek absolutnie niewinny. To ja myślę, że satysfakcja z tego powodu musi być jednak przygaszona no, tymi potwornymi przejściami psychicznymi, które, które go dopadły i na które był skazany. No i Kozak mówi dzisiaj właśnie, że on absolutnie nikomu nie życzy, a zwłaszcza niewinnym ludziom nie życzy, żeby przechodzili przez to, przez to, co on, a wie z własnego doświadczenia, że niewinnych też to może czekać.
A czy dostał jakieś odszkodowanie?
Nie, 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 ale też nie domagał się tego.